Nowy Vanquish F B, model kołowrotka spinningowego, który zagościł w naszej ofercie na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Bardzo lekki, bardzo kompaktowy kołowrotek, który idealnie nadaje się właśnie na takie warunki jak te. Miejska dżungla, płytki kanał, w którym są sandacze, okonie. Bardzo lekki spinning, delikatne odmiany łowienia, czy to chociażby standardowe, standardowe jigowanie, czy też chociażby drop shot. Może to być też, też jak najbardziej sprawdzi się w tych okolicznościach. Kołowrotek z rynku japońskiego, wykonany w całości w Japonii, tak naprawdę pozycjonowany zaraz po Stelli, z tym, że w przeciwieństwie do niej, mimo że technologicznie nie odbiegający praktycznie w żaden sposób, dedykowany do zupełnie innej odmiany łowienia. Właśnie lekkiego łowienia, przyjemnego. Jak sami widzicie, dobrałem sobie do tego bardzo delikatny zestaw, bardzo delikatną wędkę do dziesięciu gramów, która pozwala mi po prostu z użyciem małych przynęt podłubać, czy to za okoniem, czy za sandaczem w takich właśnie warunkach. W tym przypadku postawiłem na model dwa i pół tysiąca S, to jest model wyposażony w płytką szpulę, na której mogę spokojnie, bez konieczności używania podkładu, zmieścić sto pięćdziesiąt metrów żyłki bądź plecionki. W tym przypadku jest to Kairiki zero przecinek zero sześć milimetra, czyli plecionka dedykowana właśnie do bardzo lekkiego łowienia, czy to okoni, czy w tym przypadku też również sandaczy. Kołowrotek sam sobie waży sto sześćdziesiąt pięć gramów, także ta płytka szpula sprawia, że nie musimy dodatkowo obciążać go podkładem. No i lepiej to spina się też z bardzo lekkim wędziskiem, w tym przypadku wędziskiem Zodias do dziesięciu gramów. Sam kołowrotek wykonany praktycznie w całości z magnezu, tak jak wspomniałem, on ma bardzo wiele wspólnego z naszym flagowym modelem Stellą, natomiast w tym przypadku mamy też dodatkowo korbę oraz rotor wykonane z C I cztery plus, to jest tworzywo węglowe, które jest bardzo zbliżone wytrzymałością do, do metalu, chociażby magnezu czy aluminium, ale przy tym cechuje się e, troszeczkę niższą wagą, także Vanquish dzięki temu też pozwala po prostu dłużej łowić e, komfortowo, bez, bez uczucia zmęczonej ręki. No i ostatnią rzeczą, na którą tak naprawdę warto w tym przypadku e, zwrócić uwagę, jest hamulec, który w tym kołowrotku można wyregulować naprawdę perfekcyjnie. Ten zakres regulacji hamulca jest bardzo szeroki. E, Możemy tak naprawdę dobrać sobie to ustawienie w zależności od tego, czy używamy bardzo cienkiej żyłki, czy plecionki, bez obawy o to, że w przypadku, kiedy podhaczymy dużą rybę, ona po prostu odpłynie z naszym zestawem. Także szybki, szybko reagujący, ale z kolei też dający bardzo szeroki zakres regulacji hamulec. Myślę, że niezastąpiony tak naprawdę w przypadku street fishingu. Także Vanquish F B, model, który spokojnie mogę polecić właśnie na taki rodzaj łowienia. Lekki spinning. Pozdrawiam Was serdecznie.
Właśnie dla takich ryb, do łowienia takich ryb w takich miejscach został stworzony nowy Vanquish F B. Słuchajcie, piękny okoń, piękna ryba, holenderska, ale dobrze wiemy, że w Polsce też takie żyją. Także możecie śmiało tego Vanquisha wykorzystać właśnie do lekkiego spinningu za takimi okoniami i większymi.